Drogie świetliczaki, zapraszam Was do lektury bajki braci Grimm pod tytułem Złota gąska. Pewien ojciec miał trzech synów. Dwóch było mądrych, a trzeciego Janka nazywano Głuptaskiem. Pewnego dnia najstarszy syn rzekł: Pójdę do lasu narąbać drzewa. Zostań, powiedział ojciec. Jeszcze się zranisz w rękę. Ale mądry syn nie usłuchał. Wziął kromkę chleba do kieszeni i poszedł. W lesie spotkał małego, szarego człowieczka. Człowieczek był stary i smutny. Masz w kieszeni chleb, daj mi kawałek. Jestem taki głodny, użalił się. Jeszcze czego? Jak dam tobie, to zabraknie dla mnie. Zejdź mi z drogi. Zawołał mądry syn i zaczął rąbać drzewo. W pewnej chwili siekierka odskoczyła i zraniła go w rękę. Być może stało się to za sprawą szarego człowieczka. Następnego dnia poszedł rąbać drzewo drugi mądry syn. I jego poprosił o chleb mały, szary człowieczek. Ale i on miał twarde serce i nie podzielił się swoim śniadaniem. Zabrał się ostro do pracy. Ale siekierka znowu odskoczyła i zraniła go w nogę. Musiano biedaka zanieść do domu. Wreszcie wyszedł do lasu Janek, którego nazywano Głuptaskiem. Kiedy szary człowieczek poprosił go o kawałek chleba, Janek zawołał: Bierz wszystko, ja wcale nie jestem głodny. I oddał całe śniadanie leśnemu człowieczkowi. Wtedy ten wskazał mu jedno drzewo. Zetnij je, a coś pod nim znajdziesz. Janek zaczął rąbać, a kiedy ścięte drzewo upadło, na jego pniu siedziała złota gąska. Janek wziął gąskę pod pachę i poszedł na nocleg do gospody. Poprosił o mały pokoik na poddaszu. Tam posadził swoją gąskę na stole, a sam zasnął mocno na krześle. Córki karczmarza, chytre i ciekawskie, widziały złotą gąskę i miały wielką ochotę wyrwać jej parę złotych piórek. Pójdę, zajrzę na górę, odezwała się najstarsza. Gdybym długo nie wracała, przyjdźcie po mnie. Cichutko zakradła się do gąski, ale zaledwie dotknęła jej piór, nie mogła już od nich oderwać ręki.
Po chwili poszła na górę druga siostra. A gdy zobaczyła gąskę, skubnęła jej piórka i jej ręka jakby przykleiła się do gąski. Trzecia siostra długo czekała na dole i w końcu poszła za tamtymi. Nie zbliżaj się! Wołały starsze siostry. Ale złote piórka lśniły tak kusząco. Najmłodsza nie usłuchała i nie oderwała się już od gąski. Na drugi dzień Janek z gęsią pod pachą poszedł przed siebie, a dziewczęta, nie mogąc się odłączyć, biegły za nim. Na drodze spotkały proboszcza. Ach, niemądre dziewczyny, zawołał proboszcz. Nie wstyd wam tak biegać za chłopakiem? Chwycił jedną z nich za rękę i już musiał biec razem ze wszystkimi. Chwilę potem zjawił się kościelny. Ej, księże proboszczu, dokąd to ksiądz tak spieszy? Ma być dziś chrzest i wszyscy już czekają. Chwycił księdza za rękaw i już nie puścił. Musiał iść za nim. Kiedy tak w piątkę maszerowali, spotkali dwóch chłopów. Ratunku! Zawołał proboszcz. Odczepcie nas! Ale zaledwie chłopi dotknęli ręki kościelnego, już siedem osób biegło za Jankiem i jego złotą gąską. Przybyli do miasta, gdzie panował król, który miał córkę tak smutną, że nic nie mogło jej rozweselić. Zrozpaczony król kazał obwieścić, że odda królewnę za żonę temu, kto potrafi ją rozśmieszyć. Kiedy Janek usłyszał tę nowinę, poszedł do króla ze swoją gąską i całym orszakiem. Królewna wyszła właśnie na balkon, a gdy zobaczyła ten dziwny pochód, zaczęła się śmiać. I śmiała się tak głośno i radośnie, że w ogóle nie mogła przestać. Janek zażądał ręki królewny, ale król zaczął się wykręcać. Dam ci ją za żonę, powiedział, ale przedtem przyprowadź mi takiego człowieka, który wypije wszystko wino z mojej piwnicy. Janek poszedł do lasu na to miejsce, gdzie niegdyś ściął drzewo. Teraz siedział tam człowiek z bardzo smutną miną i ciężko wzdychał. Czemuś taki smutny? Spytał Janek.
Ach, takie mam pragnienie, poskarżył się człowiek. Przed chwilą wypiłem be- beczkę wina, a już w gardle mi zaschło, jakbym nie pił ani kropelki. Chętnie ci pomogę, zawołał wesoło Janek. Chodź ze mną. Zaprowadził go do piwnicy królewskiej, gdzie stały wielkie beczki wina. Nieznajomy zaczął pić i pić, a nim minął dzień, wypił wszystko wino do ostatniej kropli. Teraz Janek ponownie zażądał królewny za żonę. Ale król rozzłościł się, że mężem jego jedynaczki ma zostać chłopak, którego przezywają głuptaskiem? Więc jeszcze zaczął się wykręcać. Przyprowadź mi człowieka, który potrafi zjeść górę chleba. Wtedy dostaniesz królewnę. Janek znowu wybrał się do lasu. Na pniu siedział człowiek z ogromnie smutną miną i żalił się. Jeść mi się chce. Przed chwilą zjadłem wszystek chleb z piekarskiego pieca, a czuję, że chyba umrę z głodu. Chodź ze mną, zawołał Janek. Najesz się do syta. Król tymczasem kazał zwieść mąkę z całego kraju i upiec górę pieczywa. Nieznajomy zabrał się do jedzenia. Jadł, jadł cały dzień i noc, a rano nie było już ani okruszynki chleba. Janek znowu upomniał się o rękę królewny. Ale król spróbował jeszcze jednego wybiegu. Mój drogi, zbuduj mi okręt, który jeździ po morzu i po lądzie. Jak tylko dostanę taki okręt, otrzymasz rękę królewny. Poszedł Janek do lasu, a tam na pniu stał mały, szary człowieczek. Ten sam, któremu Janek kiedyś dał kromkę chleba. To ja byłem tym, który dla ciebie jadł chleb i pił wino w królewskiej piwnicy. Dam ci cudowny okręt. Zrobię to dla ciebie, bo nie byłeś samolubem, bo miałeś dobre serce. I dał mu okręt, który jechał przez lądy i płynął przez morze. Król nie mógł się już dłużej wykręcać i dał Jankowi królewnę za żonę. Odbyło się huczne wesele, Janek odziedziczył królewską koronę. Żył szczęśliwie długie lata i nikt już nie nazywał go głuptaskiem. Koniec.